Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu zagramy sobie w Team Fortress dwa, tak jest. No i co, nie przedłużając, lecimy do gry. Także okej, witajcie w gierce. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie Freaky Fair. Jak starczy czasu, to może wkroczymy sobie e, na przykład na Dynamite. E, nie pamiętam, co to była za mapa, ale... O, Circus! Ta, ta mapa jest generalnie fajna, ale... No to też jest chyba tryb wyniszczenie, więc to taki trochę festiwal grindu, ale mapa jest naprawdę całkiem fajna. Także co? E, widzimy się na Freaky Fair. Także okej, Freaky Fair, punkty kontrolne. O, ciekawe. No, w sumie tak, bo łącznie jest tam trzy. W każdym bądź razie Freaky Fair to jest takie połączenie właśnie... W którymś odcinku tam właśnie wspominałem, mm, że to jest takie połączenie Mann versus Machine ze zwykłymi trybami. Y, Mann versus Machine pod względem... Uwaga... Kurde, czym by tu zagrać? O, myślę, że tym. Pod względem właśnie upgrade'ów. Tak jest. Ej, myślę, żebyśmy sobie zagrali czarną skrzynką, bo w sumie czemu nie? Chyba że tutaj jest... A nie, tutaj... A nie, dobra, to jest po zabiciu. Dobra, zrobimy sobie coś w tym stylu. Także okej, sześćdziesiąt nam punktów zostało. Dołączyło mnie właśnie na meczyk, w którym już trochę akcji się dzieje. Ostatnim razem jak grałem sobie, ale to prywatnie, to yy, grałem sobie snajperem łucznikiem. I zazwyczaj na tych Mann versus Machine testujemy... A, myślę, że już padł, nieważne. E, zazwyczaj testujemy sobie... Jak to się nazywa? Soldiera. Co jest? Ale tym razem może byśmy sobie faktycznie pograli snajperem w którejś rundzie. Na razie będę sobie maksował... Aha. No, na razie będę sobie maksował po prostu yy, Soldiera. Dobra, następnym razem z, yy, zrobię sobie yy, szybkość przeładowania, bo jest taka spoko, ale no. W ogóle siedem rakiet mamy, ja prężtolec, co jest? No, szybkostrzelność też, też jest niezła. Tutaj. Ale w jakiejś następnej rundzie, czy, czy coś w tym stylu zagramy sobie, myślę, yy, snajperem, bo i to łucznikiem, bo chcę wam pokazać, jaki on jest naprawdę zajebisty na tym trybie.
Aj! Dobra, trzysta dwadzieścia to myślę, że teraz szybkość przeładowania poleci. Dobra, zobaczymy jak przeładowuje. Całkiem fajnie. Przyzwoicie. Nice. Kurde, bele mole. O, widzę, że tutaj już mamy jednego snajpera łucznika. No tak jak mówię, on jest naprawdę warty. Warty grania. Dobra, yy, wymaksuję sobie to. Nie wiem, czy było mnie słychać, ale no, yy, wymaksuję sobie szybkość przeładowania. I teraz sejwuję, w sumie nie wiem na co, chyba na szybko, chociaż szybkostrzelność jest git. Poleciałbym może w obrażenia albo coś w tym stylu. Wszyscy inni pewnie tutaj w obrażenia polecieli. Kurde. Ale przeładowuje szybko, też yy, większość tego, znaczy wielkość, pojemność amunicji też by się przydała, czy jakoś tak się to nazywa. Dobra, nice. Kurde, nie mam ammo. Mm. Ten spy przygwożdżony. Lol, jak go to nie trafiało? Kurde. Dobra, mamy czterysta osiemdziesiąt. Specjalista od rakiet, nie pamiętam co daje. Pole rażenia i te sprawy. Ilość amunicji mógłbym nawet dwa razy dać. To teraz miałbym... O, siedem na czterdzieści. No to dobra. To git. Jak następnym razem będę miał czterysta, to wezmę sobie chyba... O, co by tutaj dać? Obrażenia chyba, myślę.
LOL? Nie no, że nawet tutaj muszą grać tymi spajami. Dobra, na razie sejwuję, bo i tak w sumie na nic mnie nie stać. Ups. Wow! Aha. Ja no musiałbym te obrażenia zboostować, ale na razie tak średnio co mamy. Ilość amunicji wymaksuję. I teraz to już naprawdę zbieram na obrażenia. Kurde no. Dobra, dwieście trzydzieści hajsu. Co mi się stało? Nie wiem, dostałem czymś. O, dok- dokonałem odwetu, plus jeszcze do, y, zebrałem paczkę. Ciekawe. O. Kurde. Dobra, mamy pięćset siedemdziesiąt, to idę od razu yy, obrażenia. Dobra. Kurde, przejęli nam trochę punktów. Trzeba by to odzyskać. Nice. Kurde, trzysta dwadzieścia cztery ten, życia miałem. O. Patrzcie, siedem pięćdziesiąt mamy. Czemu nie mogę w niego trafić?
Dobra. trzydzieści dwa punkty kontraktu, nieźle. Pójdę sobie od razu coś ulepszyć tutaj. Może kolejne obrażenia? Niech będzie. Trzeba by przejąć punkt kontrolny, ten środkowy, bo trzy minuty do końca. A ja tu się jeszcze nie rozgrzałem. Oj, oj, oj. Dobra, trzysta dziewięćdziesiąt to nie stać mnie na kolejne obrażenia, ale mogę sum-, w sumie ogarnąć coś innego, na przykład dwa razy albo po raz. Hmm. Dobra, zrobimy tak. Jak będę miał następne czterysta, no to zrobimy sobie tak, że... Kurde, ale wyrwałem. O. Aha. Ej, gościu sobie tutaj gra atakiem powietrznym, czy jakoś tak się to nazywa, i to w sumie też nie byłoby głupie. Zwłaszcza, że on tam ciu, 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 ciu naprężtalał tam, nie? W przeciwnika. Tak dosłownie jak z karabinu, nie? Dobra, przejmujemy już ten punkt. O! Nice. osiem stówek mamy do podziału. To jest chyba spy. Ale nie wiem. Nie jestem pewien. Możliwe. Co mnie zbąkowało? Bo nie zauważyłem nawet. Dobra, mamy tysiąc tych. I tak, dobra. Ej, możemy sobie wielkość magazynka jeszcze bardziej powiększyć? Kurde, ej, czajcie mieć na przykład, nie wiem, dwanaście rakiet tutaj od razu? Kurde, to byłoby niezłe.
Aha, czas tutaj chyba jest z góry określony. To nie jest tak, że przejmujemy punkt i jest więcej czasu. Ajajaj, patrzcie to. Kurde. Max karabinu. Dobra, dwieście pięćdziesiąt. O, czterysta to kosztuje, okej. O! Już mnie stać. Jeszcze coś mogę kupić. Mm, nie bardzo. Może tutaj jakieś coś. Nie, sejwuję. Dobra. Mamy dziewięć. sześć, dziewięć. Ha, ha. Hi, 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 ha. Mm, możemy coś jeszcze kupić. To wymaksuje obrażenia. Będziemy mieć trzynaście albo czternaście rakiet w takim razie, jak, jak wymaksujemy to, jeśli, jeśli to tak działa, tak jak myślę, nie? Że co dwa, że dwa więcej. A wyobraźcie sobie to, że na ataku powietrznym jest tak, że jak się ma atak powietrzny, to tam maksymalnie jest chyba szesnaście albo nawet około dwudziestu rakiet. Więc to dopiero jest. Łoty. Nie wiedziałem, że tam jest wejście do tego. Ale dobra, mamy pięćset dziewięćdziesiąt, więc praktycznie wszystko wymaksowane. Kolejna wielkość magazynka. Mamy jedenaście. No to tak. To jakbyśmy wymaksowali, byśmy mieli trzynaście rakiet. Ewentualnie jedna dodatkowa. A, pad jest. Okej. Także widzimy się w następnej rundzie. pięćdziesiąt punktów równe. I mogę dodać na przykład czasu krwawienia celu, ale dodam to. No. No mam też P M-a. P M też w ogóle zajebiście strzela. Jak jest ten E, zboostowany.
Pretend Merasmus isn't even here. Kill everyone.
Także zagramy sobie tym razem snajperem, e, łukiem, bo chciałem wam pokazać, jaki on jest O P. Tylko jak się potra-, tylko jak się umie strzelać w miarę z łuku. Przynajmniej w miarę. A, penetrujące pociski dodamy. Na razie wiecie, tak skromnie dosyć. Eee, to jeszcze by trzeba było.
No i na, na razie to tyle. Tak. Ale jak się doda na przykład jakąś szybkostrzelność, jakieś coś w tym stylu, to łohohoch. Jeszcze na przykład do P M A szybkostrzelność czy coś, to, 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 to jest w ogóle wtedy minigun. No. Tylko nie wiem, raczej... O, kapelusz wypadł. Raczej nie będę chyba dobrym snajperem łucznikiem, ale... Yy, to się okaże. Kurde, zjechała mi strzała. O, krwawi. Nice. A, to trzeba wygrać rundę, w sensie jest więcej punktów za wygranie rundy, okej. A mogę sobie ten? Na przykład? E, no dobra, w sumie niech będzie ten czasu krwawienia. Ej, ale zajebisty plakat z Merasmusem. Ha, fajne. O, i w ogóle zauważyłem, że mamy siedemdziesiąt dwa punkty. Lecimy dur. What? Wszyscy się rzućcie na mnie. A czemu mi się czasu krwawienia nie, nie dodało? Nie wiem. Teraz powinno działać. A może jednak snajperką byśmy pograli. <laughs> Co jest? O. <laughs> Dzięki.
Stab, stab.
Dajmy standard. Ale mamy siedem stów, także od razu leci to... To... To. Okej. Penetrujące pociski i obrażenia. I tutaj trzeba naprawdę farmić dużo tych, dużo killi, żeby mieć dużo hajsu na te ulepszenia.
E, jeśli chodzi o grę snajperem, bo jeśli chodzi o grę na przykład e, łucznikiem, znaczy Boże, mm, tym żołnierzem, to wystarczy dosłownie grosza utopić tylko po to, żeby mieć już naprawdę fajne upgrade'y. A! Aj, myślałem, że wyjdzie. Nice. Ajajaj. Także w zasadzie jak ulepszę obrażenia, to czas krwawienia w sumie nie ma sensu. Bo nawet na mało napiętej cięciwie e, ten będę miał dużo tego. Co? A, no dużo obrażeń, tak. siedemdziesiąt siedem punktów. Farmimy mamony. dwadzieścia pięć minut nagrywania. Where asysta? Kurde, w dupie. W ogóle gościu się nazywa Sherlock Hall Homeless. <laughs> Dobra, przeładowanie. Wymaksujemy. Sherlock bezdomny. Nice. Nice. <laughs> Wow! Co jest? Ej, dobry, dobry jest ten łuk. Bardzo dobry. Nawet penetruje i dwa kile od razu się udało zrobić. Penetruje jak zły. Jak wściekły. Jak wygłodniały mnich. Co? O kurde! Ale dobra, przynajmniej krwawi. Może się wykrwawi. Raczej się nie wykrwawił, ale mamy siedem stówek. A jakby to tak wymaksować i dać tutaj. O, dobra, także łuk już coraz mocniejszy się robi. Naprawdę, a już w sumie w poprzedniej rundzie był do, dosyć dobry. Mamy osiemdziesiąt pięć punktów.
Appreciate it, mate.
Skoro dostałem punkta, to nie miał dzwona zmarłego. Dobra, zobaczmy teraz, jak szybki jest ten łuk. No, bardzo szybki. Szybki łuk. O, bazuka biedaka. On tam pewnie napycha trzynaście rakiet i wystrzeliwuje wszystkie raz za razem.
Thanks, Doc. This is gonna be a real piece of piss, you bloody fruit shop owners.
Dobra, wyrwał. A? Ej, kurde, jak, go, jak krwawi długo gostek. No już nie krwawi, bo nie żyje. Ale że wyrwał? LOL.
I'm not done yet, mate.
Dobra, nie spodziewałem się Soldiera na suficie. Ej, ogólnie Demomon tym wyszczerpcem to on tam naprynsztalał nieźle. E, myślę, że możemy pójść w to i w obrażenia. Tak. E, osiemdziesiąt osiem punktów. Nieźle. dziesięć minut jeszcze do końca meczu. Dostał.
Appreciate it, mate.
No, także łuk teraz jest mocarny. O Jezu, ale mnie spowolniło te mleko, co jest? Jak to długo trzyma?
Spy here.
Ej, za długo to trzyma. Specjalnie tym mlekiem będzie teraz spamował. A, zapomniałem, że mam P M A jeszcze w ogóle. E, zamiast P M A to też na przykład wygodnicki wczasowicz byłby spoko. Dlatego, bo... Nice. E, dlatego, bo można go ulepszyć na to, że on co sekundę daje, e, czy nawet co ileś milisekund wręcz nawet daje e, zdrowie. Ileś H P. O, tu jest.
Czy to, to był spy, czy co to było? Aj, dobra, pięć stów. Mm. Można by to już wymaksować. Tak, także zostaje nam ilość amunicji i obrażenia do wymaksowania. Ty, jak szybko ładuje strzały, patrzcie to. Ja prężtole, co sekundę mogę tym strzelać. Normalnie. Nice. Potrzebuję ammo. O, dzięki. Aj. A już mamy gotowy do zwrotu, lol. A no tak, bo jest do, wygraj rundę na mapie Freaky Fair i to jest jako dodatkowa. W każdym bądź razie możemy sobie już... Ała, ale głośno. Możemy sobie już przesłać ten kontrakcik, trzydzieści cztery minuty nagrywania. O kurde, prześwietny puklerz. A to nie ma żadnego złego tego, lol. Dobra. Także wyjdźmy z tej mapy, bo jest za głośno trochę. I otwórzmy sobie paczkę. Także okej, jeśli chodzi o ten prześwietny puklerz, to już chyba miałem coś takiego. Prześwietny puklerz, miałem to kiedyś, ale kurde, no nie wiem, chyba mi się to usunęło czy coś. W każdym bądź razie e, otwórzmy sobie paczkę. Otwórzmy sobie paczkę, zobaczmy, co trafimy ciekawego. Mm. Maska inżyniera. Okej, to się przyda, żeby zrobić y, kiedyś maskę Saxtona Hale'a. Czemu? Nie wiem, bo po prostu zagracają mi te maski. No, widzicie, ile one slotów zajmują, a maska Saxtona Hale'a zajmuje jeden slot. Brakuje mi tylko inżyniera i coś jeszcze, chyba snajpera. W każdym bądź razie zrobiliśmy sobie to na dwie gwiazdki. Y, jest trzydzieści sześć minut nagrywania, więc Dynamite'em zajmiemy się już w następnym odcinku, także to byłoby już na tyle. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapę w górę, jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.